Siema, siema, witam was, moi drodzy, w serii odcinków Pomysł na aktywny wypoczynek. Takie coś sobie wymyśliłem, mam nadzieję, że wam się spodoba. Dzisiaj jadę e, do Ostrowca Świętokrzyskiego, e, skąd wypływam e, na kajakach, także e, dzisiaj kajaki, zobaczycie, jak to wygląda, z czym się to je, czy to jest łatwe, czy trudne i tak dalej. Więc myślę, że będzie spoko odcinek, fajna rzeka, rzeka Kamienna, ponoć, ponoć ogólnie spokojna, aczkolwiek w niektórych momentach może być hardkorowo. Zobaczymy. Dzisiaj będę, będę miał przyjemność gościć w tym odcinku moją przyjaciółkę Kasię, właśnie, która mieszka w Ostrowcu, skąd, skąd będziemy wypływać. Także zapraszam was serdecznie do oglądania. No i co? Widzimy się na miejscu. A i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zawsze, zawsze jeździć w pasach, nie? No. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dojechaliśmy nie jeszcze na miejsce, ale dojechaliśmy do Kasi pod dom. Czekamy, aż wyjdzie do nas. Jesteśmy już mocno spóźnieni, ale to jest w sumie tak jest zawsze. Tak jest zawsze, co zrobisz? Także ten. Także tak. O, dobra, idzie. <laughs> Jest już Katarzyna. <laughs> Ej, co? Przecież mówiłem, że będę nagrywał.
No to aż tak?
Siema, tak? Przywitaj, ale przywitaj się z moimi widzami.
No weź przestań. Witam serdecznie.
Mam ich bardzo dużo.
Tak?
czterdziestu pięciu subskrybentów.
Nie no to klasa, no to klasa.
<laughs> Także jedziemy już. Lecimy. Co, wziąłeś mi orzeszki?
Wzięłam.
Dziękuję.
Brazylijskie.
Kurwa, co jest? No i jesteśmy na miejscu.
Nasz kajaczek.
Czy chcecie jakiś worek na wodoszczelny, czy na komórkę, klucze, czy tego typu rzeczy, czy po piątce kluczem?
Chyba nie, ja mam coś tam na telefon takiego.
Okej.
No nie, raczej
Czyli dwa wiosełka, dwie kamizelki. Który dzisiaj jest?
siedemnasty chyba.
siedemnasty. Jeśli chodzi o traskę, to e, ma ona około dwie godzinki. E, nie ma żadnych miejsc, gdzie trzeba kajak nosić. Nie wiem, czy, czy jakieś miejsce, w których warto wejść, e, typu nie niebezpiecznych. E, rzeczka ma swój nurcik, ubywa w niej strasznie wody z tego co widzę z tygodnia na tydzień, więc może tak być, że, że jakieś tam nowe przeszkody się pojawią, ale to bardziej na zasadzie jakiejś mielizna, jakaś powiedzmy coś, co leży na, e, w rzece, jakieś e, drzewko, kawałek, a niż coś, co by przegradzało całą rzekę.
Mielizna.
E, Pierwsze go-, pół godzinki jest w ogóle wyregulowane dosyć, więc macie w miarę na wprost, a potem zaczyna być troszkę bardziej meandrować, zaczyna i otoczenie się trochę zmienia też e, wokół rzeki. E, Co pół godziny będziecie mieli mosty i kończycie przed, e, przed czwartym miejscem z mostami. Będzie tak za pół godzinki, za godzinkę, za półtorej i kończycie przed mostem opisanym jedynkami na kolumnach, to jest most trzmielowy.
Przed mostem jakim?
Fluorescencji przed mostem. E, e, opisanym jedynkami fluorescencyjnymi na kolumnach.
Aha.
O, dobrze.
E, tak, no w sensie, e, jak macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało.
Nie no, raczej
Raczej nie.
raczej brak pytań.
Jakbyś...
osiemdziesiąt za dwie osoby?
Tak.
Ja ci przeleję. Bliczka ci zrobię. Mordeczko.
Okej, dobrze, mordeczko. <laughs> Dobrze, mordeczko.
Byliście gotowi na co innego?
Nie no, żartujesz.
Słucham?
Byliście przygotowani na co innego?
Nie, a dlaczego?
Nie, nie.
Bardzo, bardzo fajnie właśnie, na to byliśmy przygotowani.
To bardzo dobrze.
Chociaż ja y, gdzieś tam chciałem na początku właśnie bardziej może hardkorową trasę, ale w sumie tak spokojnie też będzie fajnie.
A w porównaniu z Bałtowem to...
Dziękuję.
Yy, tak.
Jaka jest różnica? No nurt jest podobny. Ta pierwsza trasa będzie podobna, a ta druga, no to, mm, no to jest dużo przeszkód tego typu, że mm, o, przed końcem tej te trasy to będzie charakterystyczne, to jest dosłownie trzysta metrów przed, przed miejscem, gdzie będziecie kończyć, to też możecie sobie wtedy będziecie wiedzieli, że już zbliżacie się do końca trasy. Będzie położone drzewo w rzece i będzie powiedzmy tyle po prawej do przepłynięcia. No i na tej drugiej trasie jest dużo właśnie takich miejsc, że jest dużo drzew, tu prawą, tu lewą, tu na przykład jest drzewo przez całą rzekę, tylko trzeba się schylić do kajaka i przepłynąć sobie pod, potem gdzieś i cały czas kluczyć, tak, nie cały czas, ale jest dużo na przykład też gałęzi nad, nad rzeką, które wpadają wręcz do rzeki, więc teraz tędy trzeba przepłynąć, zaraz tędy i tak dalej, więc dużo jest takich powiedzmy zagadek, którędy płynąć i na tym polega jakby ta trudność, a wszystko jest raczej do przepłynięcia z kajaka. Przy czym to jest, to też się zmienia, bo jak widzicie, poziom rzeki był całkowicie inny jeszcze tam po brzegu widać chwilę temu, więc może tak być, że wtedy się przepływało po czymś, co było w wodzie, a teraz może tak być, że dosłownie na przestrzeni kilku dni to wyszło bardziej z wody i gdzieś trzeba będzie przeciągnąć ten kajak po drzewie.
Mhm, no. Moi kochani widzowie, patrzcie się,
No.
Jak pięknie sobie Kasia radzi.
Słuchaj, bo na kajak to trzeba wiedzieć, z kim przyjść. Nie wziąłeś sobie pierwszej osoby z łapanki.
Dokładnie. Dokładnie. Ja wiedziałem, że ty jesteś doświadczona w takich rzeczach.
Tak.
Dlatego ja mogę spokojnie nagrywać z tyłu, a ty sobie pięknie radzisz. No i co? Jakie są pierwsze wrażenia wejścia w ogóle do kajaku i, i zaczęcia pływania, że tak powiem? Co można powiedzieć? Łatwizna, nie?
No, to całkiem przyjemnie, całkiem sympatycznie.
Wiesz, no bo niektórzy się pewnie boją, nie? Że na przykład nie chcą gdzieś tam jeździć na takie rzeczy, bo się boją, że wpadną do wody czy, czy coś.
No, ale ja na przykład za pierwszym razem też się bardzo bałam, no bo jednak, wiesz, nie wygląda zbyt stabilnie ten kajaczek. Ale...
No ale mimo wszystko naprawdę trzeba się napracować, chociaż...
Ale ty się nie, nie, nie pracuj, nie pracuj, spoko.
Ale wiesz, wiesz, ja chciałem pokazać po prostu, że, że to nie jest takie proste się wywrócić na kajaku, na, na takiej rzece spokojnej.
Nie, no nie, nie, nie.
Gdyby to był, nie wiem,
Tym bardziej chyba w dwie osoby, nie? Bo w pojedynkę jest chyba łatwiej się.
no jest bardziej wywrotny. No i co? Kurczę, zarąbiście. Moim zdaniem taki wypoczynek jak najbardziej to sztos, nie?
Bardzo sympatycznie. Ale ciekawa jestem, czy w ogóle jakiś nurt tu będzie, czy po prostu bicek będzie pracował przez dwie godziny.
<laughs> Tak jest. I plecy, barki, trening można zrobić przy okazji.
No. Dobrze, bardzo dobrze.
Nie no, rewelka.
Jak mam grilla robić wieczorem, to akurat.
<laughs> Dokładnie. No i co? To nas kosztowało, słuchajcie, trasa dwie, dwugodzinna yy, na takiej rzece tutaj w Ostrowcu. osiemdziesiąt złotych za kajaczek. Więc cena w sumie jak wszędzie. I piękna pierwsza atrakcja, słuchajcie. <laughs> Most. No, do tej pory w sumie to nic ciekawego nie mijaliśmy. Aczkolwiek jest pięknie, bo jest y, przyroda dookoła, prawda? Ptaszki śpiewają.
Krasa.
Jest y, niesamowicie ogólnie rzecz biorąc. Tylko mamy taką nadzieję, cichą nadzieję, że coś się zmieni. Powiedzmy, krajobraz może się zmienić.
O, tutaj coś się dzieje, patrz, na wodzie.
O, to będziesz musiała sobie sama teraz poradzić, bo ja nagrywam.
Nie ma problemu.
<laughs> Poradzisz sobie?
Nie ma żadnego problemu.
O, i to jest nurt, nie?
Już lepiej, coś się dzieje, no.
Nie no, to już ciekawie chyba się zaczyna. Coś robić.
No, on mówił, że po tym pierwszym moście to będzie, będzie ciekawiej. Tak powiedział.
Bardziej już dziko, nie? Bo tam to tak było naprawdę...
No. Tam było tak miejsko.
Tak, <laughs> dokładnie. Ba- bardzo miejsko.
<laughs> Dla warszawiaków była tam ta pierwsza odsłona.
Tam była warszawska dzicz, a tu już się zaczyna ostrowiecka taka dzicz.
Tak, tu już jest krzo.
Szo.
I krzok.
I krzok.
<laughs> Krzoki i krzoki.
Krzok, no.
Pozdrawiam wszystkich ludzi z Ostrowca oczywiście.
Ale śmiej się, śmiej. Teraz ja słyszałam, że Krzo wygrało jakiś tam... Yy... Nie wiem, co to jest, jakiś turniej, tak? Polski na szczeblu yy, wojewódzkim, tak?
Tak?
No.
Naprawdę?
No. Ha!
<laughs> No nie, niesamowite, no. Ech, gratulacje.
Dzięki.
Kibicujesz? Chodzisz wiernie na, na stadion? Na...
Tak.
Co ty mówisz? U, ubierasz barwy ostrowieckie?
Zawsze. Dokładnie. No oczywiście, że tak.
O, patrz, o, tu jest, tu jest fajnie.
Teraz... O, poczekaj, bo teraz to i ja wyciągam telefon.
Dobra, czyli ja jedną ręką będę nagrywał, a drugą ręką będę wiosłował.
A drugą nie wiem, nie, nie wiem, co tam będzie ratował nas już. Drugą.
Dobra, muszę w ten sposób zrobić. O. No, i to jest to.
No tak. No i ja na pierwszym planie oczywiście, dobra, super.
O.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Awaria opanowana.
No, coś tu się zaczyna dziać. To mi się podoba.
Myślę, że tutaj, tutaj już jakieś...
Tyle.
Żeby mi fala nie odpłynęła.
Zsunęliśmy się z czegoś takiego prosto na mieliznę, nie? <laughs>
Tylko że mi fala nie odpłynęła.
Spoko, jak coś to będę pływał za tobą.
Tak?
Mm.
No, to trzymaj się za mną. No, super.
O, dobra. Czekaj, czekaj. Czekaj. Uo, dobra. No i lecimy dalej. Sytuacja opanowana.
Tak myślisz, że coś tak buja, nie wiem, nie wiem.
Co? Bo ja tak się bujam.
Aha, dobra. Uuu.
No to... Nie, jeszcze nie koniec.
A właśnie, Kasia, bo ja ci nie przedstawiłem w ten sposób moim widzom, a może ktoś z moich widzów też ma, wiesz, takie problemy. Mianowicie, mogłabyś coś więcej powiedzieć na ten temat.
Mogłabym powiedzieć.
I zaprosimy ich do obserwacji oczywiście twojego y, profilu na Instagramie.
Możemy coś takiego wymyślić.
Oczywiście, a jakbyśmy się mogli teraz <laughs> skupić na tym, żeby nie wpaść na te konary.
Dobra, dobra, dobra.
Już, ja już to załatwię, ja już to załatwię.
Dobra, jakiś konar.
Dobra tam. Taki konar to nie konar.
Tak, daj spokój.
No, więc y, słuchamy cię.
A co to już tak z zaskoczenia?
No tak, teraz to możesz powiedzieć coś, wiesz, na temat.
Co ci mogę powiedzieć? To musisz zapytać.
Więc y, Kasiu, z jakim problemem się borykasz od dawien dawna?
I wtedy ci opowiem. No bez przesady, że tak od dawien dawna.
<laughs> No, no to nie wiem, od kilku lat.
Ale generalnie tak. Od kilku lat muszę być na ścisłej tak zwanej diecie bezglutenowej. Eee, I co? No, trochę problemów z tym jest, ponieważ e, nie mogę zjeść nigdzie na mieście. E, muszę sobie gotować codziennie. Muszę uważać, żeby, żeby patrzeć na wszystkie składy wszystkich produktów w sklepie, żeby nie było tam żadnych śladowych nawet ilości glutenu. Bo inaczej, jak zjem taką śladową ilość, to się czuję, jakbym miała za chwilę po prostu zejść z tego świata. Także jest to, jest to mały problem, e, aczkolwiek jakoś sobie radzę.
A ten problem nazywa się celiakia.
Celiakia, dokładnie. To jest taka choroba genetyczna, której niestety się nie pozbędę i jedynym lekiem jest dieta do końca życia.
No, także y, Kasia prowadzi profil taki y, na temat celiakii na swoim Instagramie, który w tym momencie się ukaże tutaj.
Także tak to się prezentuje. <laughs> Zapraszam serdecznie.
<laughs> Także możecie się tam dowiedzieć więcej rzeczy. Jak ktoś podejrzewał u siebie jakąś nietolerancję glutenu czy coś, to tam na pewno znajdziecie mnóstwo informacji na ten temat.
Dokładnie.
A my co? A my spływamy praktycznie już do mety dzisiejszego e, spływu. E, no tak mi się wyda...
Chyba. W sumie tak, tak jakby się nie...
Pająk. A, nienawidzę pająków. Zabić pająka.
Tak jakby to się nie kończy.
No. Pozdrawiam, Marcin. <laughs> No i co?
Eee, no nic, no co mogę powiedzieć więcej na temat tej trasy? Bardzo fajna dla początkujących. Słuchajcie, trasa, wypływacie z Ostrowca Świętokrzyskiego, dwie godzinki, nawet niecałe. Yy, nurcik jest delikatny. Yy, no, bardzo fajnie się płynie, bardzo fajnie. Jest kilka przeszkód na drodze, ale myślę, że spokojnie jakbyś, jakbyście jakiegoś dzieciaczka tutaj na przednim yy, tym, jak to się mówi, przednim,
Miejsce.
przednim miejscu, przednim fotelu posadzili, a wy na przykład ogarniacie, no to spoko, przeżyjecie i się nie zatopicie. No. Pogoda fajna, słuchajcie, nie za gorąco.
Idealnie dzisiaj.
Idealnie. Ja nagrywam, Kasia wiosłuje i tak to, i tak to życie nam <laughs> tak to życie nam płynie.
Czekaj, bo to cicho. Poczekaj, bo jest awaria, jest awaria, jest awaria.
<laughs>
No i tak.
No, jedynie co, trzeba uważać po prostu <laughs> na takie wystające konary.
No tak, właśnie tak.
Także, no,
Dobra, okej.
jest okej. Wszystko gra.
Tylko spokój nas uratuje.
A tu jest bardzo spokojnie.
No, także bardzo czysta, czysta rzeka, elegancko.
Ale wiesz, on mówił, że właśnie przed tym końcowym etapem będziemy mieli kilka zagadek, jak ominąć pewne rzeczy.
Hmm. No to jest pewna zagadka. Chyba że źle popłynęliśmy w ogóle, nie? Do tego nie wiem. Mam ci pomóc?
Nie, ja dam radę.
Serio?
Oczywiście. I już. O. Także to była najtrudniejsza, najtrudniejszy etap, nie? Do tej pory.
Też tak myślę.
Ale tu jest tak spokojnie. Marzenia. Masz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Patrz, tu się coś zmyło.
Gdzie?
<laughs> Czekaj.
No niemożliwe.
Jak niemożliwe?
No nic tu nie ma.
Myślisz, że to niemożliwe? Dobra, płyniemy dalej. <laughs>
<laughs> No ale widzisz tu coś?
Teraz, dobra.
Ale dobra, to jednak tu, to jednak jedynka, ale to jednak tu.
Nie, nagrywaj to. O kurwa. Faktycznie.
Dobra, no to...
<laughs> Płyniemy tam czy nie?
No to musimy zawrócić chyba, tak? Czy co?
A, okej.
Czy tutaj jest wyjście? Może tu? Nie wiem. Szczerze?
No nie no, jedynki to tu są, więc musimy zawrócić.
Tam jakieś niecenzuralne słowo.
Wytniemy niecenzuralne słowa.
Ale tam jest ten, obok jedynki.
<laughs> Okej. Jedynka kurwa.
<laughs> To tak, żebyśmy bardziej zrozumieli, że to tutaj jest to miejsce.
Tak. I teraz pod prąd. Ja.
Poczekaj, to ja może ci pomogę.
Nie. Ej, bez kitu ja bym popłynął dalej, jak zobaczyłem to.
No ale ja też, ale widzisz, nie dało się tutaj zatrzymać, bo stąd nie było widać tych jedynek. Ja bym się tu nie zatrzymała, na pewno. Dobra. No. Także tak to się prezentuje.
Także, drodzy widzowie, to już jest koniec dzisiejszej wycieczki, dzisiejszego spływu. Kończymy w tym miejscu, bo tam już jest przejebane. Tam, tam byśmy na pewno zaliczyli jakąś wywrotkę, nie? Także y, może nie w tych ciuchach, może innym razem. Na pewno, na pewno pójdę na bardziej hardkorowy spływ. sto procent. A dzisiaj wychodzimy tutaj, czekamy na gościa i wracamy do Ostrowca.
Piękne miasto.
Moi drodzy, jestem tak głodny.
Naprawdę?
No oczywiście, że tak. Jadłem tylko śniadanie i to o której godzinie? O, o ósmej trzydzieści?
Tylko ja jestem taka mądra, że zjadłam przed wyjściem. <clears throat>
No, ja nie zjadłem przed wyjściem, bo myślałem, że po prostu e, weźmiemy jakieś przekąski do kajaka.
No to przecież y, orzechy cały czas czekają.
<laughs>
Ja już jestem przyzwyczajona do tego.
Kurczę, no zjadłem coś takiego dobrego. Wiesz, co bym zjadł?
Co?
Yy, placek po węgiersku. Po zbójnicku.
No to jest obok mnie.
Dobry?
No.
Dużo?
No.
Mm. Tam w tej restauracji, co byliśmy kiedyś.
No. No.
I odwrócimy to, dobra? To ja to ścinam, a Państwo idźcie sobie zobaczcie, jak to wygląda.
To za tajne przejście.
O, lubię takie miejscówki.
Fajnie, to fajnie.
Także ta trudniejsza trasa zaczyna się właśnie tutaj. Można zauważyć gołym okiem. Bo tutaj jakbyście płynęli źle, to już jest na pewno wywrotka, nie? Moi drodzy, to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a już niebawem zapraszam na kolejny odcinek z serii Aktywny Wypoczynek. A będziemy wypoczywać nad pięknym polskim jeziorkiem.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Pewnie domyślacie się już, które to jeziorko.
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Pozdrawiam i do zobaczenia.
Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up.